Rząd pracuje nad programem finansowego wsparcia młodych bez mieszkania pod nazwą M D M Mieszkanie dla Młodych, który ma zastąpić dotychczasowy program Rodzina na swoim. M D M to będzie bardzo atrakcyjny program, satyryczny, bo w mieszkaniu dla młodych będzie można kupić tylko nowe mieszkanie od dewelopera i to w porównaniu z programem Rodzina na swoim zmniejszy liczbę tych, którzy skorzystają o połowę, bo w połowie powiatów nie buduje się bloków. Ale ktoś jednak zostanie i będzie chciał, więc z M D M-u wyłączona zostanie pomoc dla tych młodych, którzy budują dom i to dodatkowo zmniejszy liczbę korzystających z pomocy o dwadzieścia jeden procent. I teraz pracuje się nad wycyckaniem reszty młodych z pomocy rządowej, no bo nie ma pieniędzy. No rząd kupuje za pięć milionów nowe limuzyny, premie dla ministrów. No są istotniejsze wydatki, trzeba zrozumieć. Zredefiniowane zatem zostanie w przepisach pojęcie młodzi. Jeśli ktoś się żeni, uznany zostanie za dojrzałego, a więc nie młodego. Na wypadek, gdyby ktoś twierdził, że przecież żenią się też ludzie niedojrzali, będzie obowiązywało pojęcie domniemania dojrzałości. Każde małżeństwo zostanie uznane za dojrzałe, chyba że udowodni, że jest odwrotnie. Ale jak udowodni, że jest niedojrzałe, to zostanie uznane za dojrzałe, bo tylko dojrzali potrafią udowadniać, <laughs> prawda? No i M D M uleczy problem mieszkaniowy młodych z takim skutkiem jak gruźlica katar.